Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorący, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, i dzisiaj zaczynamy totalnie na szybko, dlatego że, słuchajcie, mamy bardzo duży problem, mianowicie, słuchajcie, wiecie, co się działo w poprzednim odcinku, zostałam porwana przez jakiegoś kosmitę, którego na całe szczęście, słuchajcie, już nie ma tutaj, zero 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 trzy sześć dwa chyba miał, słuchajcie, taki nick i ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, my musimy uciekać stąd, ja nie wiem, słuchajcie, gdzie my mamy iść, ale po prostu stąd uciekam, dlatego że, słuchajcie, widzieliście się, co działo w poprzednim odcinku, nawet jak wyszłam z Minecrafta, słuchajcie, to dalej słyszałam te głosy, musiałam wyłączyć komputer. No i w momencie, jak włączyłam komputer, to słuchajcie, niby wszystko się ogarnęło, ale i tak, słuchajcie, nie wiem, ja po prostu chciałabym pójść gdzieś na, jak najdalej, żeby go po prostu gdzieś daleko zwabić, cokolwiek, nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie mam pojęcia. Proszę was o to, abyście zostawili łapkę w górę koniecznie, słuchajcie, pod tym odcinkiem, subskrypcję na moim kanale, jeżeli tego jeszcze nie robicie, w ogóle co tutaj robi tyle tych? Nie, to jest wszystko, słuchajcie, chore i po prostu nienormalne, ja nie wiem, jakim cudem to się wszystko, słuchajcie, stało tak szybko, że jakby, nie, no, no po prostu za szybko, słuchajcie, wszystko się stało za szybko, ja po prostu lecę, moi kochani, mam nadzieję, że jakoś przeżyjemy. Pamiętajcie o tym, łapkę w górę, słuchajcie, zostawić subskrypcję na moim kanale, ponieważ jest to mega ważne. No i co, i mam nadzieję, że będziemy po prostu żyć, bo nie wiem, nie zapowiada się, słuchajcie, na to, nie zapowiada. Cały czas patrzę się, czy on czasem tutaj nie wchodzi na serwer, bo jak wejdzie, mamy, słuchajcie, totalnie przekichane, także wolę, słuchajcie, y, ostro uwagę, dobra, słuchajcie, jesteśmy w jakichś górach, nie wiem nawet, co to jest za miejsce, nie mamy nawet jedzenia, słuchajcie, musimy jakoś ogarnąć jedzenie, naprawdę, ja już mam dość, ja już mam po prostu dość. Okej, tam są jakieś świnie, słuchajcie, polecę po te świnie, nie wiem, co mam totalnie, słuchajcie, robić ze sobą. Naprawdę jeszcze jest nowy rok, słuchajcie, no i w ogóle, słuchajcie, a propos właśnie tego nowego roku, to wam życzę, słuchajcie, wszystkiego najlepszego, oczywiście spełnienia tam waszych wszystkich, słuchajcie, najskrytszych marzeń w tym nowym roku, żeby, słuchajcie, wiecie, jakby ten nowy rok po prostu był w porządku i, i tyle, słuchajcie, w temacie. Dobra, no już w końcu, słuchajcie, mamy jakiegoś tam porkchopa. Dobra, słuchajcie, musimy sobie zrobić chociaż drewniany miecz, cokolwiek, słuchajcie, żeśmy po prostu mieli, bo to jest naprawdę, to jest nielogiczne to, co się tutaj wydarzyło. Mogłam jakieś zabrać item, ale naprawdę, słuchajcie, ja się boję, tutaj nie ma czasu do, do stracenia, naprawdę. Szybko, słuchajcie, zbieramy. Bo nie wiem, ja mam nadzieję, że kiedyś jeszcze zobaczę, słuchajcie, tą wioskę, jakby ja po prostu liczę, że pójdziemy, yy, wrócimy i, i ten, i, i, i będzie wszystko, słuchajcie, w porządku, będzie tak jak dawniej, że nie, nikt nie będzie chciał nas jakby zabić, co nie? E, także ten, dobra, słuchajcie, robimy szybciutko, słuchajcie, sobie najważniejszą yy, rzecz, czyli miecz, okej, wiem, że drewniany to jest mega słaby miecz, ale jakby zawsze coś i dobra, na razie, słuchajcie, tyle wystarczy, tego workbencha tutaj zostawimy, musimy, słuchajcie, zabić sobie te yy, świnki, bo słuchajcie, no nie ma co, no musimy, słuchajcie, niestety, no musimy zdobyć jakieś jedzenie. Ale musimy przede wszystkim uciekać, to jest, słuchajcie, najważniejsze mimo wszystko, bo ja nie wiem, słuchajcie, ja po prostu mam w planach jakby zwabić tego kosmitę całego jak najdalej, żeby on po prostu, nie wiem, nie chciał mnie zabić czy coś, ja nawet nie wiem, co on chciał zrobić, słuchajcie, ale on mnie porwał, on mnie zabił już chyba trzy razy, e, w tym chyba ja się raz zabiłam też, nawet już nie pamiętam, słuchajcie, jak to było, bo jakby to jest za dużo emocji, słuchajcie, za dużo naprawdę emocji mi wtedy towarzyszyło, także ja wolę uważać na to wszystko. No nie wiem, dobra, słuchajcie, strasznie, ale to strasznie się boję, proszę bądźcie razem ze mną, ponieważ jak jesteście, słuchajcie, to wtedy jest wszystko łatwiejsze, słuchajcie, wszystko staje się lepsze, klarowne i naprawdę o wiele, o wiele e, łatwiejsze, także słuchajcie, proszę, nie opuszczajcie mnie, obiecajcie, że mnie nie opuścicie, ponieważ z wami tylko, słuchajcie, możemy jakoś tego kosmitę ogarnąć, go dalej nie ma na serwerze, ja chciała, żeby on wbił na serwer tylko po to, żeby jakby, wiecie, go gdzieś po prostu wywalić.
Czy coś, słuchajcie, nie mam pojęcia, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, ale jest ciężko, słuchajcie, tyle wam powiem, jest naprawdę mega ciężko. Nie sądziłam, że kiedykolwiek będzie aż tak ciężko, słuchajcie, w moim życiu. No ale słuchajcie, jak widzicie, no jest nie za ciekawie, słuchajcie, nie za ciekawie. Dobra, słuchajcie, uciekamy po prostu jak najdalej, słuchajcie, pójdźmy i zwabimy go, słuchajcie, mam nadzieję, że on jak zaraz wbije na ten serwer, e, bo jak wbije to, to po prostu gdzieś go tam zwabimy i nie wiem, nie wiem, słuchajcie, czy to się uda, naprawdę nie wiem, nawet ja nie wiem, co ja robię. Tam jest, słuchajcie, jakiś kurde ocean niedobrze, słuchajcie, wszystko jest naprawdę mega na nie, ale dobra, słuchajcie, jolo, totalne jolo, damy radę. I przy okazji możecie bić na jego TikToka, ponieważ chciałabym, abyśmy wbili milion polubień, słuchajcie, brakuje tam chyba sześćdziesiąt tysięcy, jest to dosyć spore, ale ja wierzę w was. Także ten, jeżeli chcecie, no to możecie tam, wiecie, bić na TikToka. Dobra, kurde, słuchajcie, jest, nie, jest, dobra, słuchajcie, tam są jakieś, dobra, wiecie, nie wiem, może w góry pójdziemy, kurde, nie mam pojęcia, jest fatalnie. Okej, moi kochani, jest naprawdę bardzo ciężko ogólnie, nie wiem, co się dzieje, jakby, jak widzicie, pojawiły mi się różne dziwne rzeczy, słuchajcie, nagle w ogóle, tak w pewnym momencie, jak słuchajcie, tutaj weszłam, e, nie mam już jedzenia, nie mam, słuchajcie, przy sobie już totalnie nic, ale naprawdę, słuchajcie, jest dosyć, nie wiem, no nie wiem, słuchajcie, idziemy po prostu cały czas przed siebie, ja mam nadzieję, że gdzieś tutaj, słuchajcie, znajdziemy jakieś takie dobre miejsce i nadal, dalej go nie ma, tego całego kosmitu, słuchajcie, tutaj, nie no, ja mamy jeszcze jakąś dziurę, słuchajcie, no ja tego nie przeskoczę, dobra, musimy, słuchajcie, iść niestety naokoło, ale ogólnie rzecz biorąc, to mam nadzieję, że, słuchajcie, dojdziemy gdzieś w jakieś ładne, szykowne i klarowne miejsce, słuchajcie, pójdźmy sobie, nie wiem, może w tamtym kierunku, nawet nie wiem, słuchajcie, za bardzo, gdzie mamy iść, ale dobra, słuchajcie, okej, tam są znowu góry. Jakby ja cały czas, słuchajcie, chodzę po tych górach. U, jak ładnie w ogóle. Jak mega ładnie. Wow, dobra, słuchajcie, mega fajne miejsce, ale jakby co z tego, jak zaraz, słuchajcie, umrzemy przez jakiegoś kosmitę, także możemy sobie zapomnieć. W ogóle jestem, chyba mi się chce pić, nie wiem, słuchajcie, jak, co to, co, jak to działa, ale chyba tak. E, nie wiem, jak mam zrobić, żeby mi się nie chciało pić, więc przerąbane. Tam są jakieś góry, słuchajcie, ja, ja, ja proponuję, żebyśmy po prostu przeszli, słuchajcie, się do tych, w te, w te góry. Bo góry, słuchajcie, im wyżej, tym bezpieczniej, tak to mówią, także, słuchajcie, ja lecę po prostu tam. Um, mam nadzieję, że kurde, no nie, no ja nie chcę, słuchajcie, umierać. Ja nie chcę umierać jeszcze, słuchajcie, chyba będziemy umierać z picia jakby, bo cały czas biegamy. Więc ja nie wiem, czy ja nie będę musiała, słuchajcie, no nie, już nie możemy, słuchajcie, biegać. Naprawdę to tak działa. Przerąbane, słuchajcie. Nie wiem, co to jest za mod. Ja nie wiem, co to w ogóle jest, słuchajcie, że tak się dzieje. Ale tak by się powinno, musimy, słuchajcie, nie możemy teraz tintować. Trzeba mogę się jakoś napić wody, czy coś takiego. Cokolwiek, naprawdę, nie wiem, mleka nawet głupiego. Jakby byłoby, słuchajcie, całkiem miło. Znowu jeszcze jestem głodna, już wszystkie, słuchajcie, całe jedzenie moje zjadłam. Dobra, tam są w ogóle te wyspy. Gdzie ja w ogóle dotaram? Słuchajcie, ja nawet nie wiem, ile ja już idę. Na pewno będziecie mieć to pocięte, bo jakby to jest, będzie zbyt nudne. Co to jest za miejsce? Co? Co jest grane? Co to jest? Eee, tu są... O, upsi. Arts lamp. Okej, nie wiem, co to znaczy. Czy to jest jakaś rakieta? Co to jest? Czekajcie, to jest jakaś skrzynka. Ile tu jest? O, bierzemy to wszystko. Jest jedzenie, czekajcie, zjedzmy sobie jakieś jedzenie, bo to się akurat przyda.
Nie wiem, co to jest. Okej, ja chyba nie chciałam tego zakładać. Yy, mamy jakieś... Dobra, mamy coś, mamy, słuchajcie, mamy... Co to są za rzeczy? No, zabierzmy sobie, słuchajcie, wszystko stąd po prostu najlepiej. Co to jest? Sensor... Wow! Co jest? <laughs> Co to są za glaski? A to co to jest? Oxygen mask? Ups. Eee, przecież... Nie, ja nie wiem, jak to się... Halo, ja nie wiem... Okej, to jest to. Ja nie wiem, bo przez przypadek to, słuchajcie, chyba ubrałam. Eee, ja to mogę ubrać? To mogę ubrać? A to co to jest? Ej, słuchajcie, ja nie mam pojęcia bladego, co to są za rzeczy. Mamy spadochron? Eee, jakby widzowie, co to jest za miejsce? Ja, ja nie wiem, nie mam... Okej, okay, czekajcie, bo ja w ogóle jestem taka, słuchajcie, strasznie spragniona. To są jakieś panele słoneczne. Wow! Gdzie my jesteśmy? Co to jest za satelita w ogóle? Czy wy to widzicie? Ała, aż się uderzyłam, słuchajcie. Ja nie mam pytań w ogóle. Co to jest, słuchajcie, za dziwne miejsce? Ja się zastanawiam, czy ja mogę tutaj coś robić. W sensie jakby... Tu jest w ogóle satelita? Ona się kręci, czy mi się wydaje? Nie no, bez kitu, ona się kręci. Jasny gwint. Co to jest? Ja nie mogę. Czy my tutaj możemy coś, nie wiem, zrobić, cokolwiek? Słuchajcie, w ogóle jest mi zimno, nie wiem, słuchajcie, o co chodzi. A to, co to jest? Ja nie wiem, czy ja to mogę użyć, słuchajcie, czy to mogę nacisnąć. To jest jakieś w ogóle takie te, dobra, dobra, tu mamy coś do naprawiania? What? Ja nie wiem w ogóle, co to są za rzeczy, widzowie. Nie wiem, czy mi się przyda. Ała! Jak się wystraszyłam, ja nie mogę, jakiś zawał, słuchajcie, myślałam, że ktoś... O nie, zamarzam, co mam robić, słuchajcie? Czy ja umrę od tego? Nie, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja nie chcę umierać, słuchajcie, stop. To nie, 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 nie czas na umieranie. Dobra, czekajcie, widzowie, słuchajcie, na spokojnie, na spokojnie. Dobra, mamy już, słuchajcie, normalne serduszka. Eee, ale dalej jakby nic nie widzę, słuchajcie, mamy jakąś hipotermię. Dobra, to jeszcze cztery sekundy, słuchajcie, trwa. Stare Milki też takie coś miała, ale nieważne. Eee, to jest rakieta chyba. Jak nacisnę, to coś się stanie? dwadzieścia sekund. Ej, to nie było... To... Ej, czek, stop, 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 stop. Czemu mamy sto procent paliwa? Stop, bo ja nie, chcia... ja nie chciałam. Stop. Eee, czy ja to przeżyję w ogóle? dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.